Otwórzcie ze mną nowe lampki, czyli zapraszam na unboxing. Od firmy Newell dostałam zestaw Rangha Set i lampę Kathi Pro. Zaczniemy od zestawu. W jego skład wchodzi oczywiście lampka, dyfuzor oraz elastyczny statyw razem z uchwytem na telefon. Nie będę Wam opowiadać o jej wszystkich parametrach, za to powiem Wam, że tę konkretną lampkę upatrzyłam sobie jeszcze zanim zaczęłam nagrywać tutaj na TikToku. To, że mogę płynnie wybierać spośród setek kolorów i ustawiać ich intensywność tak jak chcę, totalnie mnie przekonało. Jest zaskakująco mocna, a przy tym kompaktowa. Idealna, żeby zabrać ją ze sobą, a w razie potrzeby może spokojnie zastąpić główne światło. Druga lampka Kathi Pro daje taką samą możliwość dostosowania kolorów, intensywności i użycia różnych świetlnych efektów, a do tego można nią sterować za pomocą aplikacji. No dobrze, ale dlaczego światło jest dla mnie takie ważne? Przede wszystkim w dużym stopniu odpowiada za jakość wideo, ale nie tylko. Światło może przenosić nastrój, emocje, buduje atmosferę. W kilka kliknięć może być romantycznie, albo trochę bardziej dramatycznie, albo tak, jak sobie wymarzycie. Ja bardzo dziękuję firmie Newell za te lampki. Praca z nimi to czysta przyjemność i czuję, że mogą one sporo wnieść do mojej twórczości.